Cześć i siema, z tej strony Suert, gram dalej w Uncharted trzy. No tutaj sobie skończyliśmy przy tym trupku. No i musimy chyba zejść tutaj na dół. I zobaczymy, co tutaj jest grane. U, jakieś ciekawe symbole.
Patrz na płytki. To pismo sabejskie.
Ta, ale to nic nie znaczy, jakiś bełkot.
Masz to w notatkach?
Ta, zdaje się, że tak.
No właśnie, no właśnie. I mamy coś.
Chyba chodzi o kolejność symboli, wzór, którego trzeba się trzymać.
No właśnie. Od księżyca do jakiegoś takiego... Czekajcie. To byłoby jakby z tamtej strony. Tu mamy początek. Aha.
Płytki się wciskają, gdy na nich staniesz.
No bingo.
Stanę tutaj, żeby przypadkiem na coś nie nadepnąć.
Dobry pomysł.
No dobra, co mamy dalej? Aha, cztery takie, trzy krzyżyki. U. Raz, dwa. Jak tu przejść? Tam, żeby do krzyżyków dojść. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, na razie prawidłowo. Potem były tak. Trzy krzyżyki.
Może trzeba po nich przejść w odpowiedniej kolejności.
To załapałem. Trzy krzyżyki i cztery takie. Czekajcie, trzy krzyżyki. No właśnie. Raz, dwa, trzy. Hmm. Trzy krzyżyki. Raz, dwa, trzy i cztery takie. Potem znowu powinny być krzyżyki. Tak. Dobra, widzę. Trzy krzyżyki. Raz, dwa, trzy. Teraz cztery te. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz mamy tak. Dwa krzyżyki i trzy takie. Dwa krzyżyki. No nie ma jakby innej opcji. Raz, dwa i trzy te. Okej, powinno się udać. Raz, dwa, trzy. I teraz to. Bingo!
Tak jest! Udało się!
Ha, ha, ha. Pięknie. No proszę, jakie zagadki.
Egipskie ciemności. Poświecisz nam?
Dobra.
No dawaj, Sali. O.
Wow, to chyba jakieś laboratorium.
Tak, to ma co najmniej czterysta lat.
Ja pierniczę, fajnie się robi. Ale miejscówki, co? Laboratorium pod, pod tym całym zamkiem.
Daj więcej światła, Sali.
Jasne.
Czekamy na Saliego. Poświeć, poświeć, kolego, bo... O właśnie.
To chyba laboratorium alchemiczne. Moment. Czy to miejsce coś ci przypomina?
Tak, tę kryjówkę Marlowe, skoro o tym mowa.
Sali, to laboratorium Johna Dee.
Tak daleko? We Francji?
Pewnie prześledził wskazówki, cofając się do krucjat, tak jak Lawrence.
No dobra.
Hej, patrz.
Co tu masz, Sali?
Ech, znowu pismo sabejskie. Ale co to za symbole? Chciał chyba coś odszyfrować. To jakaś wiadomość napisana po henochiańsku.
Dasz radę to odszyfrować?
Spróbuję.
Ciśnij, aby użyć dysku szyfrującego. No to lecimy.
Ołtarz strzeże wejścia do zaświatów. Hmm. Używał magii do wywoływania duchów.
Tak, albo w ołtarzu znajdowało się sekretne przejście.
A, dobra.
Pomóż popchnąć.
<laughs> No.
Ej, popatrz tylko.
Łebski skubaniec.
Dziękuję ci.
Nie ty, John Dee.
Ja pierniczę.
Sali, daj ogień.
Tak.
O, od razu lepiej.
Któregoś dnia będziesz musiał zadbać o własne zapałki.
O czym ty mówisz?
Ja pierdzielę, jakie miejsce. Tam coś jest. Włazimy tutaj.
O, chyba naprawdę nie chcieli tu czegoś wpuścić.
Albo wypuścić. Ech, pomóż mi z tym.
Mam.
Proszę bardzo.
Ładujemy się.
To chyba krypta rodzinna. Twój kumpel Godfrey gdzieś tu leży?
Dobrze by było. Jeśli wiedział cokolwiek o Atlantydzie pustyni, zabrał tę wiedzę do grobu.
Więc znajdźmy jego grób.
Właśnie. Zobaczmy. Chciał chyba rozwiązać zagadkę, ale mu się nie udało.
Hm.
No, ołtarz mamy. To już też tutaj mamy przekreślone, jak tutaj ta trasa wyglądała. Ha, teraz mamy tu orzeł i koń. I wokół orła jakieś symbole. Czekajcie. Oh shit. Ha. Orzeł trzeci, koń drugi. Zobaczmy ten mechanizm.
Co to? Średniowieczny teleturniej? Całkiem złożone.
Ta.
Masz coś?
W żadnej z tych krypt go nie ma.
Nie, nie. Jego grobowiec byłby ukryty. Szukaj dalej.
Okej. Koń chyba miał być tu. Teraz orzeł. Albo o to chodziło. Czekajcie, czekajcie. Hm. Co koło orła? Już chyba widzę. Te trzy symbole trzeba sprawdzić, czy one się zgadzają. Tak. Symbole się zgadzają, czyli konia też mamy we właściwym miejscu. No to zostały nam dwa zwierzaki tam do rozkminienia. Ha. Dobra, coś tu było jeszcze. Tutaj mamy lew. Tu mamy nie wiadomo co. Czy pewnie ten brakujący. Tu mamy orzeł. Ha. Z tej strony widać taką cyfrę, a z tej taką. Ha. Aha, są te, te dwie cyfry. Już wiem, w zależności gdzie stanę, zobaczcie. Czyli dlatego miejsce orła było widać, okej. No, tu mamy całkiem rozwalone. Dobra, czas rozkminić lwa. Czas rozkminić lwa. Kurde blade. Na pewno u dołu lwa będzie pi. Już tak patrzę, okej, widzę mniej więcej to.
Po jego lewej stronie będzie taki symbol. Ale zagadka, jedna z trudniejszych. Pi, a po lewej stronie... Hmm, jeszcze raz. Coś takiego. Hmm, to nie do końca to tak widzę na tablicy. A może jednak widzę. Zobaczmy. U góry lwa też taki symbol. Jakby ten sam. Hm. U góry lwa tamto. Mordę kolec. Już widzę, jest. To już widzę położenie lwa. Dobra, jedziemy z lwem. U dołu miało być pi, z boku miało być te dwa symbole. O, właśnie. I pewnie z prawej strony lwa będzie... Tak jest, wszystko się zgadza. Mamy rozkminionego lwa. Tu prawdopodobnie będzie to, co nam zostało. Czekajcie, u dołu będzie taki, taki jakby C odwrócone. Jest tylko w zasadzie jedno takie. Czy z lewej strony powinno być taki trójząb? Tak, dobra, to już też widzę. <laughs> Nie jest trudne, ale kurczę fajnie. Fajnie sobie tak pokombinować. Tu wjeżdżamy z koniem. Bingo!
Mam!
Dobra robota, młody. A, zachęcający widok.
No bardzo zachęcający. Kurczę, fajna zagadka.
Lord Godfrey, jak mniemam?
Tenże sam.
No, coraz ciekawiej.
Ej.
To tutaj. Potrzymaj, dobra?
Dobra.
Patrz, to chyba jakiś amulet. Coś tu jest napisane.
Chcesz to zrobić przy Zawiszy?
Aha. To pismo sabejskie.
No, pasuje do starożytnego Jemenu.
Ta, z miejsca, gdzie Francis Drake wylądowałby w szesnastym wieku. Może to być nazwa miasta.
Tak, sprzed trzech tysięcy lat. Bez reszty inskrypcji nie będziemy wiedzieli, gdzie szukać.
Miejmy nadzieję, że druga połowa jest w Syrii.
I że Cutter i Chloe ją znajdą.
To, po co przybyliśmy, mamy odnalezione.
A? Nie radziłbym tego robić.
Cholera.
Dobra robota, panowie. Harris, proszę odbierz panu Drake'owi artefakt.
Właśnie, Harris. Weź go.
Nie warto za niego umierać, prawda? Twój przyjaciel też tak sądzi.
Dalej, Nate.
Co to było?
O Boże.
Co u licha? Zostań w świetle!
Bierz go! Szybko! Weźcie to! Weźcie to! Weźcie to! Pochodnia się wam dopala. Życzę powodzenia.
Dusza człowiek.
Prawda?
Dobra. Szybko musimy się stąd wydostać. Trzymaj się blisko.
No, to musimy być przy Salim.
To pochodnia się kończy.
Nie wychodź ze światła.
Musimy się stąd wydostać.
Chwila. Na górze.
Tam idziemy, Sali. No dawaj, dawaj.
No szybciej, szybciej!
To już wiemy, czemu te drzwi były zabarykadowane.
Podaj mi rękę.
Ja pierniczę.
Chodź! Tutaj!
No, tu już chyba tylko wiejemy. Jezus Maria.
Sorry, dawaj! No, musimy spadać! Ruszaj!
Jesus Christ.
Chodź tu!
Ja pierniczę.
Boże, przełażą przez sufit! Biegnij!
Kurde, biegnę, no.
Skubańce są szybkie!
I to bardzo. Nie lubię, nie lubię tego widoku kamery. Masakryczny jest.
Dawaj, Nate!
Ja pierniczę, szybciej.
Tam!
Mam cię!
Ja pierdziule.
Zdejmij, zdejmij! Niech to!
O, w mordę.
A ja?
Tak, obróć się. Wszystko w porządku. Nic ci nie jest?
Chyba tak.
Lepiej tam nie wracajmy.
Słuszna myśl.
Ja pierniczę, no ale musimy odzyskać co nasze, do jasnej cholery. Czemu zawsze nam coś zabierają? Tam jest zejście i chyba... No i chyba jedyna słuszna droga. Tu mamy nie wracać. Złazimy.
Dobra. Trzeba znaleźć jakieś wyjście.
No trzeba, trzeba. Tu już chyba byliśmy kiedyś. Hm.
Dobra.
Okej, zabawiamy się.
Uda mi się przejść.
Zabawiamy się znowu w żyrandole. No. I do tyłu. W mordę kolec.
Wiem, wiem.
Szybciej, Jezu. Kurde blade, no. Ryzyk fizyk. Ah! <laughs> Ja pierniczę. Nie zawsze wiadomo, gdzie tu wskoczyć. O Boże. O Boże. Dawaj, dawaj.
Może być.
Zgodnie z planem.
<laughs>
Musimy znaleźć drogę w dół.
Że, że, że.
Coś tu mamy. Coś tu mamy w dół.
Wylać wszystko. Co do kropelki.
Co oni wyprawiają?
Chyba chcą spalić to miejsce. No właśnie.
Sali musimy stąd spadać.
Ja pierniczę, dobra, wiejemy. No, czyli przygody ciąg dalszy. Jak nie pająki, to kurcze chłopaki. O kurde.
Cholera, niedobrze! Mamy ich! Zdejmij go, Sully!
Shit. Kurde, jeszcze to wszystko płonie. Ja pierdziule. Szybciej. O cholera. Ach, mnie sięgnął. O Jezus, nie mogę takich błędów robić. Wybuchnie. Kto tam strzelał jeszcze?
O shit. Jezus Maria. Szybciej, szybciej tutaj mu coś trzeba pomóc. Ja pierdziule. Dobra. Nie wiem, którędy tu uciekać. Ja pierniczę.
Masz coś z błędnikiem, idziemy!
O shit.
Mam cię! Szybko!
Jezus Maria. Ja pierniczę, z każdej strony ładują, masakra. Sali, dawaj. Raczej tędy musimy wiać. Ach.
Tutaj! Podsadzę cię! O już!
Jezus Maria. Chłopaki. Spłoniecie tu żywcem. Którędy?
Musi być stąd wyjście.
Pułapka bez wyjścia, do jasnej cholery. Gdzie ktoś ładuje? Tu.
Nate, uważaj!
Ja pierniczę. W mordę kolec.
Dawaj. Musimy się stąd zwijać.
No im szybciej, tym lepiej. O shit. O shit. Widzimy się po drugiej stronie. Super po prostu. <laughs> Świetnie, już lecę. Ja pierdzielę. Jezu, przecież to wszystko się jara. Zamiast w dół, to my kurde do góry. No dawaj, dawaj, człowieku. Może i dobrze. O ja pierniczę, o ja pierniczę, jakie emocje. Jezu. Tego jeszcze nie było w tej serii. O shit. Przepięknie po prostu. O kurde, jeszcze z takim osiłem. Jeszcze kurde z nim mam walczyć.
W końcu chyba padł. Jezu, gdzie teraz?
Już prawie.
No ho. Piernicze. Granaty się przydadzą, czemu nie? Ale ich tam jest?
Nie, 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 nie!
Dobra, jakieś wyjście stąd. Kurde, jeszcze tam ładują. Tutaj coś? Kurde, szybko, szybko, szybko. <laughs> Sali też się spieszy. Idziemy. Jezu, Sali, ty mógłbyś nam pokazywać drogę. Ja już tak było blisko. Ja nie wierzę. Ja pierniczę. No to przygoda niezła.
Niech to! Sali, utknąłem! Pomóż!
O Jezus Maria. Szybciej, kurde. Ja pierniczę, miało być niżej, a coraz wyżej włazimy znowu. Jezus Maria. O, kur... Ja pierdzie. O masakra. Jezu, no jakoś stąd się musimy wydostać, no. Jasnej cholery. No, wszystko się już wali.
Sali!
Ja pierdzielę.
Trzymaj się! Już idę! Mam cię! Trzymam!
Jezus Maria. O mordę. O mordę. Ja pierdzielę. Szybciej, no w końcu wam się uda, chłopaki. Dawaj, którędy? Jezu, co teraz? Tu. Nie ma innej możliwości. Ja też.
Całe to miejsce się wali!
Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Gdzie reszta tych badziewiaków? Shit.
Ach. Ja pierdzielę, zadyma na całego, masakra.
Całe to miejsce się wali!
O Jezu. Macie od razu granat. Macie jeszcze jeden. Piernicze, wszystko tutaj leci. No załatw go, żeż. Jezu, wieźmy stąd. Co on chciał tu? Tutaj. <laughs> Ja pierdziulę. Nie wiadomo, gdzie tu wiać. Panika lekka. Jest drabina. Jezu, żeby się udało. <laughs> O, tak czułem, tak czułem. Ach. Sali, dawaj. Nie, nie wierzę, no.
Ruszaj!
No teraz to już by było po nas, jakby ta drabina spadła. O, w mordę, <laughs> kolec.
O mój Boże!
A cholerna wieża się wali!
No tak, jeszcze to. O i oczywiście.
Biegnij, Sully!
Oho. <laughs> Ile ja razy tutaj już zginąłem. Masakra to jest. To jest masakra.
O mój Boże!
<laughs> W ostatniej chwili.
A cholerna wieża się wali!
Tak, widzę.
Ruszaj! Biegnij, Sully!
Nienawidzę, nienawidzę tej kamery tu.
Dawaj!
Człowieku, upiekła się na mnie? Wszystko gra?
O tak! Cudownie. Czekaj. Moment. Zapominasz, że jesteś o ćwierć wieku młodszy.
Oj, tam jesteś silny jak woł.
Ach, poza tym, po co pośpiech? Myślą, że spłonęliśmy.
Prawie mają rację. <laughs>
Szczerze mówiąc, trochę się pogubiłem. Przypomnij mi, czemu to robimy.
O nie, nie, nie. Jak masz walić gadkę, że jesteś na to za stary, to sobie daruj.
Nate, oni naprawdę idą na ostro.
No i co? Chcesz dla ich wygody odwalić kit?
Ale kto tu mówi o odwalaniu kity?
To przestań gadać, jakbyś już stał nad grobem, dobra?
Słuchaj no. Dwadzieścia lat chroniłem twoją dupę. Nie mam zamiaru rezygnować. Jak widzisz. Chcę tylko wiedzieć, że to, co robimy, ma jakiś sens. Widać, że twoja duma strasznie ucierpiała. Nie myślisz trzeźwo. Nie tego cię uczyłem, Nate. W ten sposób dasz się zabić. A! Niech to. Ach, oszaleję. Przez ciebie wszyscy zginiemy.
O nie.
Co?
Cutter i Chloe. Sali, jeśli nas ktoś śledził.
Cholera, to ich pewnie też.
Musimy ich ostrzec.
Tak, i pędzić do Syrii. Mam nadzieję, że pamiętasz, gdzie stoimy, bo całkiem się pogubiłem.